Pogoda całkiem, całkiem. Nie pada. Jak nie pada, to już jest dobrze. Teraz idę obejrzeć najwyższy punkt tego naszego cuda, którym płyniemy. Czy jest zimno? Podobno jest plus 5-6. No ale wiatr wieje, od wody zimno, także moja kurtka to jest wersja zimowa. Tak, czapka wersja zimowa. A na domach mam ochraniacze od deszczu, a pod spodem mam ciepłe, podbite spodnie. No dobrze. O. Dzięki temu mamy się nie zgubić. No zobaczymy. O, akurat weszły mgły. Pogoda jest niesamowicie zmienna. Za 10 minut może być słońce, przynajmniej na parę minut, ale ta wyspa, do której podpłyniemy zaraz bardzo blisko, ribami, to jest Starstappen, to jest wyspa sanktuarium ptaków. Tam się nie wysiada, tylko ogląda. Zapowiada się bardzo przyjemna przejażdżka tym ribem, bo jest super spokojnie na Morzu Norweskim. Aż dziwne. Co to było? Co to było? To mi przeleciało nad głową, no takie wrażenie miałam. Ale ja tego nie widziałam, bo wczoraj żeśmy pływali przecież pod Nord Cape, Cape Nord, ale to było z drugiej strony oni spuszczali. Ale szybko to idzie, błyskawicznie, błyskawicznie, już jest na wodzie. No tak. No i proszę bardzo. I zaraz będzie przewodnik na... No sprawni oni są. Tu są też dwie dziewczyny. O, dwoje trzyma, jeden przechodzi, ale są wyćwiczeni nadzwyczajnie.
And my name's Joe. Welcome aboard. That's the least important part of this briefing, though. You don't have to remember that. Three rules, like I said. The first two have to do with safety. Let's do a little time check here. So we can start the party. And the first two rules, the first and most important rule is no standing. Don't stand up unless you ask me first or unless I tell you you can do so. And if you ask, you do have to wait for an answer. Very critical part of step one. And the second rule, which I think is pretty in line with all the drivers, is just please stay on the Zodiac until we get back to the ship. Pretty straightforward on that one. Makes my job very easy.
Starstappen, no już się nauczyłam tej nazwy, jest znane z miejsca, gdzie jest mnóstwo maskonurów. Są to prześliczne ptaki.
So these are almost all puffins just in front of us, and now they're taking off, but there might be one or two brave ones that stick around here so as we get closer. You're going to see puffins constantly today. Those two birds closest to us, most of these ones around us, they are puffins. If you don't know what they are, this is a very, very special opportunity to see the puffins. Most people, if they're lucky, will see a few in their life, unless you've been to places like the north tip of Iceland at the right time of year, or St. Kilda. You probably haven't ever seen as many as you're going to see today.
Pomału, pomału.
Yes, please.
Oh, now it's good. Is it wine and vegetable? Yes?
Yeah, wine, vegetables, mussels, butter. That's it.
Okay, thank you.
Nothing complicated.
<laughs> Yes, I'm ready now.
We're ready when you're ready. Please, here we go.
Yes, thank you.
Please enjoy. Be careful, hot, please.
Okay, thank you.
All right. Wonderful. With pleasure.
O! No nic, zjemy. Który przecinający?
No co to jest?
No to jest właśnie ta kolizja.
Dobra, ale a skąd wiadomo, że on tak zrobi?
No może ma tak zaplanowane.
A skąd my możemy o tym wiedzieć?
No ja nie wiem. Nie, to chyba coś innego znaczy, wiesz?
No więc wiatr ma...
Bo jakby tak było, to w tej chwili powinniśmy się z czymś zderzyć, a tu nikogo nie ma. Patrz, tutaj można popatrzeć.
Że nic tu nie ma.
No,
Niczego nie ma.
jest to bardzo wątpliwe.
Co jest wątpliwe?
To, co ty mówisz.
No przecież widzę gołym okiem. Już powinien.
Fata Morgana. Nie słyszałaś o Fata Morganie? Mało tego, powiem ci, to ma prędkość pół węzła.
No to jednak to się rusza.
To. No dobra, ale jak to wiadomo, że skąd to wiadomo, że to tak skręca?
No może ma taki kurs zaplanowany.
No a skąd wiadomo?
No tak jak my mamy taki, to może oni mają taki, no. Może to jest jakiś kuter rybacki albo coś takiego, no.
Na wszelki wypadek poślij mu torpedę.
Wiatr mamy między 11 a 13 kilometrów w tej chwili. Bo w kilometr... Nie, przepraszam, w knotach mamy. Nie, ja się pogubiłam. On się myli, czy co? 10 knotów teraz mamy. 15 knotów. Jakieś dziwne to jest. Ale tak, mamy głębokość pod sobą 456 metrów. W metrach jest. Tak. A teraz bym chciała znaleźć właściwie, na którym my jesteśmy równoleżniku teraz. Na którym jesteśmy? To powinno być napisane. Ale ja nie umiem znaleźć. Ale jesteśmy na dobrym kursie, ja tu widzę, o, bo tu jest strzałka. A tu jest wyspa, ta Bjornoja, w którą musimy trafić, ale na razie bardzo dobrze trzymam kurs. Bjornoja nas przywitała wiatrem i to on jest całkiem silny. Uuu. O kurczę, to dziś to będzie ciężko, ale wieje. Dwie osoby pomagają. O, a to jest Juliana z kimś, ale nie wiem z kim. Ja tę iglicę to widziałam już nie wiem ile razy na zdjęciach i byłam pewna, że to jest gdzieś w Islandii. Nawet wydaje mi się, że tam widziałam. Ale to jest przy wyspie Niedźwiedziej, czyli przy Bjornoja Island.
And their eggs are beautiful. They're usually this aquamarine blue, turquoise colour with chocolate brown spots all over it. They're stunning, stunning eggs. They're guillemots, yes. But let's get a little bit closer and see what species are.
Jesteśmy w raju nurzyków, które wyglądają jak małe pingwinki. Nawet ktoś się o to zapytał, czy one są jakoś spokrewnione. No, ale nie są, bo mamy bardzo wykształconych tych przewodników. I są dwa rodzaje nurzyków, czarne, arktyczne. Ten kanion to sobie upodobały mewy, mewa trójpalczasta. Ona ma większe skrzydła niż ta mewa na molo w Sopocie, to na pewno. I znosi białe jajeczka w odróżnieniu do nurzyków, które mają kolorowe, błękitne, turkusowe. Niepospolity wygląd mają nurzyki pospolite. No cudne są. Ekipa fotograficzna i tam jest Ben, który kręci wideo dla nas wspomnieniowe z tej ekspedycji i dzięki niemu możemy brać takie zdjęcia robione przez teleobiektyw i bardzo dobrej jakości.
Oh, it's a black guillemot. We'll see it on the way out. And there's another species of guillemot tucked up way up high.
No, bo ja to robię swoją kamerką i tak uważam, że jestem dzielna, bo tutaj kropi, buja, ciągle ktoś coś <laughs> mówi albo wchodzi w kadr i tak sobie uważam, daję radę. Musiałam się pochwalić. Dokąd my tu dopłyniemy? Ale tu jest pięknie, słuchajcie, jak tu jest pięknie. Te skały są, te wszystkie zakamarki, do których my wpływamy. Te kaniony, to jest nadzwyczajne miejsce, ale trzeba je właśnie zwiedzać z RIB-u.
The swell just like, whoop, come back up.
No i mieliśmy wykłady o meduzach, o ptakach, o geologii. Także to są wspaniałe wyprawy i przepiękne. Przepiękne.
Look, Joe's waiting.
Dzień arktyczny trwa.
<laughs>
Daj mi subika.
Jeszcze raz przeżyliśmy.
Jeszcze raz. Pojutrze dopłyniemy do Spitsbergenu i będziemy tam wysiadać tylko do wody, bo my płyniemy tam, gdzie nie ma żadnych portów, żadnych kładek, żadnych brzegów uregulowanych, tylko będziemy z ribów skakać do wody i musimy mieć kalosze. No i dziś muszę dopasować, od razu to zrobię. I włożyć było je lekko, wyjąć teraz to po prostu jakaś mordęga. No ale trzeba to zrobić, ale ich jest dużo. A w nich można chodzić? Ale ciekawostka tu jest. To jest myjnia do butów. Tam są szczotki, krany, prysznice. No i nasza suszara, moja suszarka. Tam jest grzejnik. Tu się wiszą spodnie, które dziś były mokre, a muszą się wysuszyć. To jest biała herbata. I co weźmiemy? Kanapeczkę czy co? Z ogórkiem kanapkę. Dobra. Oj.